Bajka afrykańska. Pękła ziemia. Pod drzewem mango siedział sobie zając. Nie miał nic do roboty i tak leżał, leżał i trochę mu się nudziło. Ale za to rozmyślał o różnych sprawach. W pewnym momencie przyszła mu do głowy taka myśl, co by było, gdyby pękła ziemia. Aż tu nagle za jego plecami coś walnęło. Orety, wykrakałem, przepowiedziałem. Ziemia pękła! I zając poderwał się do ucieczki. I woła inne zające! I za chwilę 10 zajęcy, 20 zajęcy ucieka przez równinę, a potem 50, 100, 200, wszystkie zające uciekają przez równinę. Ziemia pękła, pękła ziemia, już ratunku dla nas nie ma. A nieopodal na piaseczku wygrzewał się wąż. I myśli sobie tak. Jakie życie jest piękne, takie słoneczko świeci. Ach, jak ja lubię się opalać, jak jest wspaniale. Ale słyszy z oddali jakieś hałasy, tumany kurzu się unoszą. Patrzy, uciekają wszystkie zające. Co się stało? Zapytał się wąż. Ziemia pękła! Usłyszał. O, pękła ziemia. Zaraz będzie taka gorąca lawa mnie zaleje i będę cały poparzony. I wąż poderwał się do ucieczki. I woła inne węże. I za chwilę 10, 20, 40, 50, 100, 200, 300, 500 węży ucieka przez równinę, a przed wężami uciekają zające. Ziemia pękła!
Pękła ziemia! Już ratunku dla nas nie ma! A na drzewie bananowca wisiała sobie małpa. Ach, jakie życie jest piękne. Wszystkie banany już dojrzały, ale sobie zaraz smacznie pojem, najem się do syta. Ale słyszy jakiś hałas. Patrzy, a tu uciekają wszystkie węże i zające. Co się stało? Dokąd tak uciekacie? Co się dzieje? Ziemia pękła? O rety! Pękła ziemia. Muszę szybko zjeść te wszystkie banany, bo zaraz pospadają z drzewa. I małpa sięgnęła po największego banana, ale ze strachu skurczył jej się żołądek i nie mogła nic zjeść. Rzuciła banana i poderwała się do ucieczki. I woła inne małpy. I za chwilę 100 małp, 200, 300, 500, 1000 małp ucieka przez równinę. A przed małpami uciekają węże, a przed wężami uciekają zające. Ziemia pękła, pękła ziemia, już ratunku dla nas nie ma. A w błocie siedział sobie słoń i sobie myśli tak. Ale życie jest piękne, taki upał, słońce świeci, a ja mam tutaj takie chłodne błotko. I polewał się wodą po plecach. Ale słyszy w oddali jakieś hałasy. Tumany kurzu się unoszą, patrzy, uciekają zwierzęta, uciekają małpy, uciekają węże i zające. Co się stało? Ziemia pękła? O! A słonie nie myślą zbyt szybko. I słoń myśli sobie tak. Pękła ziemia. To w ziemi zrobiła się taka wielka dziura. I do tej dziury będą wpadać drzewa i zwierzęta różne będą wpadać, i kamienie, i wszystko będzie wpadać do tej dziury.
Najpierw wpadną te takie najcięższe rzeczy, a potem te lekkie. A najcięższe zwierzę w Afryce wpadnie najpierw. O, rety, przecież to ja. To ja jestem słoniem. Ja pierwszy wpadnę do tej dziury i słoń poderwał się do ucieczki. I woła inne słonie. I za chwilę 10, 20 słoni ucieka przez równinę. 100, 200, 300, 400, 500 słoni biegnie przez równinę, aż się ziemia trzęsie, a przed słoniami uciekają małpy. A przed małpami uciekają węże, a potem zające. Ziemia pękła! Pękła ziemia! Już ratunku dla nas nie ma! I pędzą, biegną te zwierzęta przez równinę, pędzą jak szalone i swoim strachem zarażają wszystkie inne zwierzęta. I do tego pochodu uciekających, pędzących zwierząt dołączyły się... Co tam jeszcze mieszka w tej Afryce? Krokodyle wyskoczyły z wody i pędzą jak szalone. Co jeszcze? Zebry, oczywiście, zebry się dołączyły i też uciekają, przestraszone. I żyrafy z wielkimi szyjami i... Tak, i te, no. Antylopy, oczywiście. Antylopy wszystkich wyprzedziły, bo najszybciej biegają, tak. Ale jeszcze te, no, hipopotamy. Hipopotamy też ciężkie, wolno biegną, ale też wyskoczyły z wody i pędzą jak szalone. I lecą te zwierzęta, pędzą, pędzą, nie patrzą, nic nie widzą, pędzą w wielkim strachu. Pędzą prosto w przepaść, bo równina kończy się ogromną przepaścią i za chwilę wszystkie zwierzęta mogłyby spaść z przepaści, ale na szczęście na skraju przepaści siedział król zwierząt lew i podziwiał piękne widoki. Usłyszał straszny hałas, spojrzał, patrzy, wszystkie zwierzęta lecą prosto w przepaść, więc poderwał się, zabiegł zwierzętom drogę i z całych sił zaryczał.
Zwierzęta zatrzymały się, a lew mówi tak. Co się dzieje? Co wy robicie? Za chwilę możecie zginąć. Wpaść w przepaść. Dlaczego? Dlaczego pędzicie na oślep jak szalone? Ziemia pękła. Ktoś powiedział z tłumu zwierząt. Pękła ziemia? I lew zaczął rozglądać się dookoła. Tupnął nogą w jedno miejsce, w drugie, w trzecie. Rozgląda się. Nie ma żadnego dymu, ziemia się nie trzęsie. Wszystko jest w porządku, nic nie pękło. Co to za pomysły są? Kto to wymyślił w ogóle? Kto powiedział, że pękła ziemia? I zwierzęta zaczęły pokazywać. Jedno na drugie, jedno na drugie, jedno na drugie. Potem pokazano na słonie. Słonie pokazały na małpy. Małpy pokazały na węże, węże na zające. A zające zaczęły pokazywać jeden na drugiego, jeden na drugiego. To mi ten powiedział, a mi ten, a mi ten, a mnie ten, a mnie ten, a mnie ten, ten. To który to powiedział zajączek, że pękła ziemia? Ten zajączek powiedział, że pękła ziemia. Hmm? Gdzie ta ziemia pękła, zajączku? I zając zaprowadził wszystkich pod drzewo mango. Okazało się, że żadna ziemia tam nie pękła, tylko olbrzymi owoc mango spadł z drzewa na pusty pień, który był pod drzewem i narobił strasznego huku. Widzisz, zajączku, to jest twoja pęknięta ziemia. Nic się nie stało. Wszystko jest w całości. Wszystko jest w porządku. I zwierzęta bardzo, bardzo się ucieszyły. Uradowały się, zaczęły tańczyć, śpiewać z radości, a nikt nie złościł się na zajączka. A zajączek zaczął zajadać ten pyszny, wielki owoc mango, któremu bardzo, bardzo smakował.
Halimadi nandi salimadi tatumanu, halimadi nandi salimadi tatumanu, halimi bambala da maneda dele da manadena, halimi dambala da maneda dele da manadena, damandi na dua samandi na dina, damandi na dua samandi na dina. Halimadi nandi salimadi tatumanu, halimadi nandi salimadi tatumanu, halimi bambala da maneda dele da manadena, halimi dambala da maneda dele da manadena, damandi na dua samandi na dina, damandi na dua samandi na dina.